Ritka, dokąd się tak wystroiłaś? Rita, poprawiając włosy przed lustrem, odwróciła się. Przecież mówiłam, dziś idę poznać rodziców Seroży. Spotykamy się w restauracji, więc muszę wyglądać odpowiednio. Olga zamyślona wpatrywała się w nią. Poczekaj, który to Sierioża? Ten, który jest podobny do Harka. Rita zmarszczyła brwi. Olu, ile można? On nie jest podobny do nikogo. Normalny, zwyczajny chłopak. Oczywiście, zwyczajny. Zwyczajni chłopacy nie mają takich samochodów jak on. Tak, pochodzi z zamożnej rodziny. Chociaż, jak sam mówi, wszyscy pracują dla dziadka. Wygląda na to, że ten dziadek to jeszcze ta sama historia. Już w podeszłym wieku, ale wszystko trzyma pod kontrolą. Ogólnie to tam jest cała plątanina. Jeszcze nikogo nie widziałam, ani dziadka, ani rodziców. Dziwne. I od razu do restauracji. Oj, to długa historia. Siergiej chciał, żebyśmy pojechali do niego, ale w ostatniej chwili przyjechał ten właśnie dziadek. Widocznie uznali, że może zrobić awanturę. Według opowieści Siergieja, dziadek nie przebiera w słowach ani w czynach. Dlatego spotkanie przeniesiono do restauracji. Oj, Ritka, po co ci taki człowiek? Od takich same problemy. Rita roześmiała się. Ach, nie strasz. Życzę ci miłego dnia. Olga przewróciła oczami. Wiesz, w tych naszych niełatwych czasach serce ludzi zawsze jest w strefie ryzyka, więc spokój tylko nam się śni. Tak, w tym masz rację. Dobra, biegnę, nie chcę się spóźnić na poznanie rodziców. Sieriożka mówił, że cenią punktualność. Olga znowu przewróciła oczami. Wyglądało to bardzo zabawnie i Rita nie mogła się powstrzymać od śmiechu. Rita wyszła ze szpitala i spojrzała na zegarek. Pracowała tu już trzy lata w oddziale kardiologicznym. Praca nie była łatwa, pacjenci po przyjęciu leków często stawali się nieadekwatni, oczywiście nie wszyscy, ale ci, którzy prowadzili niezdrowy tryb życia, trafiali w takie sytuacje. Kiedyś do sali pielęgniarskiej wpadł mężczyzna z nożem i z trudem udało się go uspokoić, a rano nic nie pamiętał. Innym razem chora przechodziła obok posterunku i nagle upadła. Serce jej odmówiło posłuszeństwa. Nikogo w pobliżu nie było, a Rita zdołała ją reanimować, zanim przybyli lekarze. Prawda, że przypadkowo złamała jej żebro i zamiast wdzięczności, ta chciała ją pozwać do sądu. Mimo wszystkich trudności, Rita uwielbiała swoją pracę, była jej oddana bez reszty. Marzyła, by dostać się na medycynę i zostać prawdziwym lekarzem, który codziennie ratuje życia. Siergiej śmiał się z jej marzeń, mówił, że trzeba marzyć o czymś realnym, a praca lekarzy jest niewdzięczna i mają małe zarobki. Ona nie traktowała jego słów poważnie, wiedziała, że żartuje. Rita czekała na autobus dwadzieścia minut i zrozumiała, że jeśli zaraz nie pobiegnie, Na pewno się spóźni. Autobusem byłoby szybciej, ale czy w ogóle przyjedzie? Ostatnio komunikacja autobusowa pozostawia wiele do życzenia. Znowu niecierpliwie wyjrzała na drogę, ale znajomego zielonego autobusu oczywiście nie było. Rita machnęła ręką i rzuciła się przez jezdnię. Też nie można się spieszyć, bo przyjdzie roztrzepana jak baba Jaga. Na szczęście zaproszenie na poznanie rodziców przyszło zaraz po otrzymaniu wypłaty. Wczoraj kupiła sobie piękną sukienkę. Połowę pieniędzy wydała, ale nie narzeka, jakoś da radę. Za dwa dni trzeba będzie zapłacić za wynajem mieszkania, a potem można zacząć czekać na zaliczkę. Dziewczyna już przeszła prawie połowę drogi. Przed nią park, potem trzeba przejść przez ulicę i można powiedzieć, że jest prawie na miejscu. Rita nieco zwolniła kroku, by złapać oddech. Ona zawsze tak robi, jeśli pogrąża się w myślach, to pędzi, nie zwracając uwagi na drogę. W parku prawie nikogo nie było, jesień już wkroczyła w swoje prawa, a ludzie woleli zostać w ciepłych mieszkaniach. Przed nią powoli szedł starszy człowiek. Wyglądał na zmęczonego. Rita prawie zrównała się z nim, gdy nagle on zachwiał się i zaczął upadać. Zdążyła go podtrzymać i ostrożnie opuścić na ziemię. Na bezdomnego na pewno nie wyglądał. Od niego przyjemnie pachniało perfumami i był schludnie ubrany. Jego oczy zaszły, a usta zaczęły sinić. W głowie Rity przemknęło, nasz pacjent. Pospieszyło się do nich niewiele osób przebywających w parku. Rita krzyknęła, wzywajcie karetkę, atak serca. Więcej nikogo nie słyszała i nie widziała. Była skoncentrowana na swojej pracy, próbowała uratować człowieka, zmusić jego serce do bicia. Po chwili obok niej pojawił się lekarz. Co tu się dzieje? O, cześć Ritou. Okazało się, że to znajomy lekarz i Rita odetchnęła z ulgą. Był doświadczony i prawdziwym profesjonalistą, gotowym walczyć do końca. Ritka, on urodził się w koszuli. Albo może gwiazdy dziś tak stanęły. Gdybyś ty nie znalazła się obok. W ciągu trzech minut byłoby po nim. Ten dziadek powinien ci paść do nóg. Oj, przestań. Pacjenta już załadowali do karetki, a nagle Rita przypomniała sobie, dokąd szła. Spojrzała na zegarek i krzyknęła, o Boże, spóźniłam się dwadzieścia minut, i rzuciła się do biegu. Rita wbiegła do restauracji i od razu zauważyła Sergieję, a przede wszystkim jego karcący wzrok. Rodzice Sergieją nawet nie zwrócili na nią uwagi. Gdy tylko podeszła i przywitała się, kobieta, prawdopodobnie mama Sergieją, wstała, Sierioża, odprowadź nas z ojcem, nie mamy zbyt wiele czasu, by go bezsensownie marnować. Ojciec Siergieja otarł usta serwetką i także wstał. Siergiej rzucił Ricie spojrzenie.
Od którego chciała zapaść się pod ziemię. Wyczerpana, opadła na krzesło. Chciała płakać, ale jeszcze bardziej pić. Nalała sobie wody, wypiła szklankę duszkiem i zaczęła czekać na Siergieja. Czas mijał, a narzeczonego wciąż nie było. Za to podszedł kelner. Rozumiem, że to pan będzie płacił. Rita spojrzała na niego ze zdziwieniem. Za co płacić? Jak to za co? Za stolik, oczywiście, skoro jesteś z tymi ludźmi. Tak, ale ja dopiero przyszłam. Narzeczony wróci, on odprowadzi rodziców i zapłaci za wszystko. Kelner spojrzał na nią ze współczuciem. Pana narzeczony odjechał. Wsiadł do samochodu razem z rodzicami. Pani będzie musiała zapłacić. W przeciwnym razie wezwiemy policję. Rita milcząc wyciągnęła portfel i, zobaczywszy rachunek, o mało nie zemdlała. Kwota była dokładnie taka sama jak wszystkie jej pieniądze. Na czynsz i jedzenie nie zostało nic. Wyszła z restauracji i od razu zadzwoniła do Siergieja. Długo nikt nie odbierał, a potem po prostu rozłączyli połączenie. Rano, gdy Rita przyszła do pracy, Olga uważnie na nią spojrzała. No, opowiadaj, co się stało. Ach, lepiej nie pytaj. Rita opowiedziała o wczorajszym incydencie, a Olga, otwierając szeroko oczy, wykrzyknęła. Nie może być, to już za dużo nawet jak na twojego Harka. Olu, przestań. Wygląda na to, że rodzice nalegali, żeby pojechał z nimi. Ritka, ty chyba zwariowałaś. Jakie rodzice? O czym ty mówisz? On doskonale wiedział, że rachunek nie został opłacony. Mógł wrócić, zapłacić, a potem już jechać z rodzicami. Rozumiem, dla nich to drobnostka, ale twój Sierioszka wiedział, gdzie pracujesz i jakie to dla ciebie ogromne pieniądze. Rita zdawała sobie sprawę, że Ola w czymś ma rację, gdyby Siergiej naprawdę chciał, mógłby rozwiązać ten problem. Przez cały dzień próbowała do niego dzwonić raz za razem, ale nikt nie odbierał. Ola i Rita szykowały się do wydawania leków. Nie zauważyły, że obok gabinetu stoi starszy mężczyzna. Mimowolnie stał się świadkiem ich rozmowy i chciał o coś zapytać. Bo nie przyszedł tu bez powodu, ale ostatecznie machnął ręką. Fiodor Ilicz od razu rozpoznał swoją wybawicielkę. Dobrze pamiętał ją, zwłaszcza jej głos, choć twarz była jakby we mgle. Ucieszył się, że będzie mógł jej podziękować, ale potem usłyszał jej historię. W jakimś stopniu czuł się winny, w końcu dziewczyna się spóźniła z powodu niego. Ale potem nawet poczuł ulgę, taka dziewczyna nie potrzebuje zgniłych krewnych, inaczej ich nie można nazwać. Staruszek cicho wrócił do swojej sali. Musiał to wszystko przemyśleć. Nie mógł pozwolić, aby jego wybawicielka, która można powiedzieć, z jego powodu została bez pieniędzy, głodowała przez cały miesiąc.
Rita weszła do sali i uśmiechnęła się, dzień dobry. Jak się pan czuje? Fiodor Ilicz również się uśmiechnął, dobrze się czuję. A wasi lekarze nie chcą mnie wypuścić do domu, Rita roześmiała się. Już słyszała od innego lekarza, jak niepokorny jest nowy pacjent. Nie wolno mu wstawać, a on nie tylko spaceruje po szpitalu, ale też prosi, żeby go wypuścili do domu. Jaki dom? Co pan mówi? Musi pan tu przebywać co najmniej dwa tygodnie na pełne badania. Starszy mężczyzna westchnął, więc stanęłaś po ich stronie, tak. Myślałem, że znowu mnie pani uratuje, uratuje, oto mam dla pana dwa zastrzyki. Fiodor Ilicz głęboko westchnął i powiedział, po co najpierw ratować, a potem tak się znęcać. Przecież od dziecka boję się zastrzyków. Oj, co też pan takiego mówi? Pan jest już dorosłym człowiekiem. Lepiej niech pan opowie, dlaczego spaceruje pan sam z chorym sercem. Czy nie ma pan krewnych, którzy mogliby panu towarzyszyć? Po pierwsze, moje serce do tej pory mnie nie niepokoiło. I tym razem to nic nie znaczy, po prostu zdarzyła się jakaś usterka, trochę mnie to zdenerwowało. A po drugie, gdybym spacerował z krewnymi, moje serce w ogóle by odmówiło posłuszeństwa, bo oni tylko marzą o tym, żebym jak najszybciej pożegnał się z tym światem. Rita pokręciła głową. Dlaczego pan tak mówi? On westchnął. Niestety, bardzo chciałbym się mylić. Wie pani, są tacy ludzie, którzy patrzą ci w oczy, uśmiechają się, mówią, jak bardzo cię kochają, a w tym czasie trzymają w kieszeni nóż, myśląc, jakby cię ugodzić w plecy. Rita westchnęła, tak, niestety też teraz takich znam. Ale muszę już iść, dziś mam wielu pacjentów. Nie zdążyła dojść do drzwi, gdy te się nagle otworzyły i do sali wpadli krewni Fiodora Ilicze. Brwi Rity uniosły się ze zdziwienia. Jako pierwszy wszedł Siergiej, ty. Oj, Ritou, tylko nie zaczynaj. To ty jesteś winna wszystkiemu. Przecież doskonale wiedziałaś, że moi rodzice nie lubią, gdy się spóźnia, ale ty świadomie tak się zachowałaś. Świadomie pokazałaś, że mamy ci wszystko jedno. Matka Siergieja przeszła obok Rity, nawet na nią nie patrząc. I Rita, która chciała powiedzieć wiele rzeczy, skierowała się jednak w stronę drzwi. Fiodor Ilicz, nieco otrząsnąwszy się z szoku, zawołali ją. Riteczko, wróć na chwilę, proszę. Rita westchnęła i podeszła do nich. Teraz zaczęła zdawać sobie sprawę, że Fiodor Ilicz to ten sam dziadek samowładca, o którym opowiadał Siergiej. Riteczko, nie obrażaj się na nich. Oni wszyscy są bezmózgowie. Dobrze, że mój wnuk od ciebie odszedł. Wie pani, cała ich rodzina to same pijawki.
Chociaż to moja rodzona córka, nie znoszę takich próżniaków. Przyjęto mnie już wczoraj, a oni przyszli dopiero dziś. Znaczy, że czegoś im potrzeba, sami by tu nie przyszli. A potrzebują, jak zwykle, pieniędzy. Oni, Riteczko, nie chcą pracować, ale lubią pieniądze i udawać, posłuchaj, co ci powiem. Fiodor Ilicz spojrzał na swoją czerwoną ze złości córkę, na zięcia, który ocierał pot, i na Siergieja, siedzącego z szeroko otwartymi oczami. Gdyby nie ta dziewczyna, którą wy wszyscy porzuciliście w restauracji i która zapłaciła za wasz ogromny rachunek, to teraz bym z wami nie rozmawiał. Spóźniła się właśnie dlatego, że zajmowała się mną w parku. Gdy zaczęły mi dokuczać problemy z sercem. Więc gdy poprosicie ją o wybaczenie, to wtedy porozmawiamy. A tymczasem wynoście się. Matka Siergieja skoczyła, tato, co to znaczy wynoście się? Przecież obiecałeś mi dać pieniądze na wyjazd nad morze. Mam bilety na jutro. Jak to? Ojciec w szpitalu z zawałem, a córka szykuje się nad morze. W każdym razie powiedziałem już wszystko. Krewni szybko opuścili salę. Rita, będąc w stanie szoku, patrzyła na pacjenta. Dlaczego pan tak z nimi? To przecież pana rodzina. Po trzech dniach Rita wbiegła do sali Fiodora Ilicha. Proszę, wybaczcie imienia. Już nie mam siły. Ciągle dzwonią i proszą o wybaczenie. Nic mi nie trzeba. Tylko żeby zostawili mnie w spokoju. Fiodor Ilicz uśmiechnęli się, znaczy, że w końcu zdali sobie sprawę ze swoich błędów. Riteczko, a nigdy nie myślałaś o tym, żeby zostać lekarzem? Myślę, że bardzo dobrze by ci to wyszło. Myślałam o tym. Ale nie wychodzi. Kto mnie będzie utrzymywał? Fiodor Ilicz potarł ręce. Boże, czy choć raz w życiu uda mi się stać prawdziwym świętym Mikołajem Czarodziejem? Rita, teraz wiem już na pewno, jak mogę cię wynagrodzić. I nie chcę słyszeć żadnych sprzeciwów. Rita westchnęła, uśmiechnęła się i usiadła obok Fiodora Ilicha. W tym starszym człowieku było tyle energii, że ładowała ona wszystkich wokół. A Fiodor Ilicz już zaczął opowiadać Ricie o jej planach na najbliższe kilka lat.